Ten styl działania, funkcjonowania jednak odbija się czkawką.
Są też zespoły, czy są ludzie, którzy po pierwsze nie wiedzą jak, a po drugie czasami nie chcą tego robić.
A to, że my na to nie zarobimy i zaraz utoniemy, ale ja zarobię, nie?
To, o czym mówisz, to jest taka przestroga dla tych, którzy są architektami tych organizacji, którzy planują organizacje, planują struktury zarządzania.
I to jest super, tylko ma jeden malutki problem.
Cześć, witamy w Nerd Management. Tutaj Krzysztof Rakowski.
I Paweł Rekowski.
Nie uwierzycie, ale po tym jak was poprosiliśmy, żebyście się do nas odzywali z waszymi pytaniami, z tematami, z którymi się mierzycie, z propozycjami tego, o czym powinniśmy mówić albo o czym mówimy za dużo, mamy kolejny temat, który do nas przypłynął, pojawił się właśnie dzięki jednej z was, jednej ze słuchaczek. I to jest szalenie ciekawy temat. Paweł, ty tutaj wystąpiłeś w roli konsultanta, tak, ale też właśnie zbierałeś te pomysły.
Konsultanta. <laughs>
Powiedz, o czym dzisiaj porozmawiamy?
Tak, to będzie wybitnie ciekawy temat, bo porozmawiamy sobie o turkusie i to porozmawiamy sobie w sposób taki dość polski, bo z, tur- z turkusem ani ja, ani Krzysiek nie mieliśmy nigdy styczności w praktyce, więc nie znamy się, więc się wypowiemy.
Ale czekaj, to powiedz, co to jest ten turkus w ogóle.
<laughs> Właśnie, o co chodzi. Zanim przejdziemy do tego, co to jest ten turkus, to lekki rys historyczny sprzed paru dni, kiedy to miałem przyjemność odwiedzić meetup Zero Bullshit Management w Warszawie. I tam była taka dyskusja na temat błędów, kategorycznych błędów w organizacjach. Wypowiadał się na ten temat człowiek, który między innymi wprowadzał książki Eliahu Goldratta, tu nawet leży jedna z nich. I to jest człowiek, który pomaga organizacjom udrażniać procesy, rozwiązywać problemy i tak dalej. I jednym z takich grubych błędów, a opowiem o dwóch, było ich dziesięć, będzie nagranie z tego podcastu, to później podlinkujemy pod tym odcinkiem, ono może się pojawić trochę później, ale myślę, że jak się pojawi, to zdecydowanie warto je zobaczyć. Bo o dwóch błędach bym chciał powiedzieć. Jedna, jeden błąd to było właśnie zarażenie się turkusem, do którego zaraz przejdę, czyli to jest błąd, który się pojawia w tych organizacjach. Ale co ważniejsze, zanim przejdziemy do tego, co to jest ten, ten turkus i dlaczego on jest teraz taki ważny, to najważniejszym błędem, bo zrobił taką listę dziesięciu błędów od takich najmniej problematycznych do najgrubszych i najgrubszym błędem, uwaga, okazało się tworzenie menadżerów, tworzenie liderów Takich, którzy nie mają tego talentu menadżerskiego, nie mają kompetencji menadżerskich, czyli mówiąc w skrócie po naszemu, robiąc z dobrych specjalistów beznadziejnych liderów. I to jest, <laughs> co ciekawe, problem dużo szerszy niż nam się wydawało, ponieważ według ludzi, którzy konsultują firmy, którzy usprawniają firmy, jest to błąd numer jeden, największa zmora wszystkich firm, która występuje, a przede wszystkim występuje, kiedy firma zachłysnęła się turkusem. No to Krzysiek, może teraz ty, ty powiedz, kojarzysz w ogóle, czym turkus jest?
Tak jak powiedziałeś, nie znam się, ale wypowiem. Czasami słyszałem, że u nas w organizacji właśnie mamy turkus. Nie za bardzo się zastanawiałem, co to znaczy i to w, czy to w ogóle coś znaczy. No ale rozumiem, że te organizacje turkusowe, to jest już pomijając jakąś tam ideologię wynikającą z książek, to są takie organizacje, które stawiają bardzo mocno na partycypacyjne podejmowanie decyzji, taki mniej dyrektywny styl zarządzania, tego typu rzeczy.
Tak, a do tego to jest płaszczenie managementu, to jest organizacja, w której wszyscy są równi, gdzie nie mamy tych struktur menadżerskich, nie mamy zespołów, każdy ma równe prawo głosu, równe decyzje. I to jest super, tylko ma jeden malutki problem i mi to bardzo mocno przypomina sytuację, kiedy mamy zespoły deweloperskie, takie wyspecjalizowane, które świetnie radzą sobie w takich zaawansowanych technikach, technologiach, ogarniają czym jest D D D, ogarniają event sourcing, ogarniają rozproszone systemy, rozproszone tracingi i tak dalej, czyli takie rzeczy, które w tej naszej branży są jednymi z najbardziej złożonych i to jest super, kiedy mamy zespół doświadczonych ludzi, zespół, który jest stały wielkościowo, nie mamy co chwilę wielkiej rotacji, nie mamy nowych ludzi, których trzeba wdrażać, których trzeba znaleźć, dopasować do tego. I to świetnie działa właśnie w takiej, w takiej sytuacji, kiedy ten zespół jest w miarę mały i ma zasadniczy problem taki, że to się nie skaluje. Więc w turkusie jest wszystko fajnie do momentu, kiedy nie musimy zatrudnić więcej, większej ilości ludzi, kiedy nie rośniemy, kiedy wartości i rzeczy, które są istotne, są do, są do zrobienia, są spójne, stałe, nie zmieniają się w czasie, a do tego nie przychodzi kryzys, patrzcie, pandemia, wojna i tak dalej. Kiedy jest dobrze i wszystko gra, turkus jest bomba. Ale kiedy zaczynamy zatrudniać więcej ludzi, kiedy zespół nam rośnie, kiedy tracimy kontrolę nad tym, co się dzieje, okazuje się, że tego turkusu się nie da wyskalować. I tak samo jest w tych zespołach deweloperskich, takich wyspecjalizowanych, kiedy z jednego takiego zespołu zrobi się nagle piętnaście, w których mamy w większości midów, juniorów, którzy w ogóle nie ogarniają, jak się za takie bardzo zaawansowane tematy zabrać, to po prostu się wysypie i zaczyna się sypać w tym momencie też, bo się okazuje, że bardzo dużo firm turkusowych ma problem wynikający z tego, że w ramach tej organizacji turkusowej wyzbyli się menadżerów, bo przecież komu menadżerowie są potrzebni? I teraz jest problem, bo firma rośnie, puchnie, Trzeba tym zarządzić, trzeba zarządzić procesami, takimi jak podwyżki, bonusy, zasady współpracy, mierzenie metryki, jakość, jak to wszystko ma się skalować, rozłożyć. No i jest problem.
Zgadzam się z tą obserwacją, o której mówisz, bo są takie zespoły, które właśnie samoorganizują się, działają i tak dalej i chcą to robić, ale są też zespoły, czy są ludzie, którzy po pierwsze nie wiedzą jak, a po drugie czasami nie chcą tego robić, nie chcą się samoorganizować, nie chcą podejmować inicjatywy, bo no różne są przyczyny. Albo chcą zrobić swoją robotę, chcą, żeby ktoś im powiedział, jak to zrobić i to też jest okej w pewnych sytuacjach, albo brak im tej wiedzy czy tej inspiracji do tego, żeby w ten sposób zadziałać.
No i też podlinkujemy pod tym odcinkiem badanie, które pokazuje, że kiedy nie mamy tych menadżerów, kiedy wycinamy sobie tą linię menadżerską, a jednak firma nam puchnie, mamy więcej ludzi, no jest to niezarządzalne, bo z jednej strony mamy taką kwestię jak liczba Dunbara, czyli liczba ludzi, których jesteśmy w stanie ogarnąć, jeżeli zespół jest płaski, ta struktura jest płaska i tych ludzi jest coraz więcej, coraz więcej. I jest to nieskalowalne, nie, nie, nieogarnialne, więc wtedy takie tematy jakby, jakby spotkania jeden na jeden nie istnieją, bo nie ma <laughs> komu się z kim spotkać. Kwestie podejścia do tego, co mogę, a co, czego nie mogę robić w organizacji, co muszę zrobić, żeby odpowiedzieć sobie na to pytanie, co znaczy, że ja tutaj robię dobrą robotę, to też nie istnieje, bo kto ma to powiedzieć? Jeżeli wszyscy jesteśmy równi i wszyscy dbamy o firmę tak samo, no to kto ma mi powiedzieć, że robię dobrą robotę? Ktoś, kto się na niej nie zna? No to, to, to do końca nie zadziała. Musi być ta struktura, zwłaszcza w organizacji, która jest większa, żeby jakkolwiek te struktury działały. A wszystko się już rozsypuje jak domek z kart, kiedy mamy ludzi w takiej organizacji, którzy to, że ona działa tak jak działa, będą wykorzystywać to nie dla dobra organizacji, czy nie dla wspólnego celu, ale dla własnych korzyści. Będą wyciągać kasę, bo skoro wszyscy jesteśmy równi, no to przecież bo ja mogę sobie przyznać podwyżkę, dam sobie podwyżkę, a to, że my na to nie zarobimy i zaraz utoniemy, ale ja zarobię, nie? To są rzeczy, które się też nie skalują. Są przykłady firm, które przetestowały wycięcie menadżerów i w żadnym przypadku na dłuższą metę to nie zadziałało. I teraz, co jest kluczowe, to kiedy mamy taką organizację, która jest turkusowa, która działała sobie w oparciu o to, że jednorożce się pasły na, na łące, było tęczowo, szczęśliwie i fajnie. Okazuje się, że zaczyna się sypać. Okazuje się, że potrzeba zrobić tych liderów. No i wtedy co? Z dobrych specjalistów robimy beznadziejnych liderów, no bo niekoniecznie ci ludzie, którzy tam są, do tego się nadają.
To, o czym mówisz, to jest taka przestroga dla tych, którzy są architektami tych organizacji, którzy planują organizacje, planują struktury zarządzania. Ale czy to znaczy, że teraz słysząc to, co mówisz, powinniśmy jako menedżerowie no, przestać angażować naszych ludzi w decyzje, czy zacząć taką bardziej twardą ręką, budować struktury zarządzania?
Jakie tu są wnioski dla nas jako no chociażby właśnie liderów zespołów?
Kilka rzeczy jest istotnych, bo struktura turkusowa ma jeden plus, pewnie ma ich więcej, ale jeden taki, który wybitnie pomaga w wyskalowaniu tej organizacji i tym plusem jest transparentność, bo w organizacji turkusowej transparentność jest <laughs> zaimplementowana by design i transparentność na każdym poziomie, od listy płac, od tego, kto ile zarabia, do tego, jakie mamy warunki, do tego, jaki mamy budżet, do tego, jaka jest kondycja finansowa firmy na liczbach. To są rzeczy, które najczęściej są otwarte i każdy to widzi, no, dlatego, żeby mógł podejmować sensowne decyzje. I to jest coś, co pomaga, bo kiedy taka firma rośnie, no to tra- ta transparentność też pomaga powiedzieć wprost, że doszliśmy do limitu, do granicy możliwości tej formy funkcjonowania i teraz jeżeli my chcemy rosnąć, jeżeli mamy więcej ludzi na pokładzie, to siłą rzeczy musimy zadbać o to, żeby zacząć budować te struktury, żeby to się jakkolwiek skalowało, żebyśmy byli jakkolwiek w stanie zadbać o ludzi, dlaczego ci ludzie mieliby de facto dla nas pracować, no bo jeżeli oni pracują tylko dla kasy i ten klimat im się podobał, który właśnie się w taki naturalny sposób kończy i przewraca, no to może się okazać, że nagle będziecie mieli problem, bo ludzie zaczną odchodzić, albo nie będzie miał kto pracować, albo będą się wypalać, albo będą jakieś sytuacje tego typu. Więc z jednej strony jest to ryzyko, że ludziom się ta zmiana nie podoba. O zmianie mówiliśmy bardzo dużo i podlinkujemy też i odcinki, i prezentacje dotyczące zmiany, bo przez tą zmianę tych ludzi trzeba przeprowadzić i ta transparentność, która w tym turkusie jest, ona bardzo może pomóc do tego, żeby pokazać, gdzie idziemy, jak ta droga będzie wyglądać. I dobrze też tej transparentności później nie zgubić, bo to może być duży plus. Jednak trzeba zadbać o tych ludzi, by zacząć budować te struktury, patrząc na kompetencje, żeby nie wyciągać najlepszych ludzi, tych, którzy są najdłużej w organizacji, którzy rozumieją to, co robicie, po to, żeby mieć dobrych liderów, liderów, którzy skupią się na tym, co mają robić na swojej robocie, skupią się na tym, żeby zadbać o zespoły, skupią się na tym, żeby ludzie z firmy nie odchodzili, skupią się na tym, żeby rozwiązywać problemy, udrażniać te wszystkie blokady w procesach i tak dalej, a nie będą myśleli, że dalej ich robotą jest pisanie kodu, testowanie czy cokolwiek robili wcześniej jako specjaliści, bo to jest taka pułapka trochę podwójna, bo jesteśmy w sytuacji, kiedy widzimy, że ten turkus nam się wali, że to nie działa, że to się nie skaluje, a z drugiej strony takim gwoździem do trumny może być właśnie zrobienie liderów z ludzi, którzy do tego się nie nadają, nigdy tam nie powinni wchodzić na, na, na to stanowisko. Mało tego, możemy ludziom zrobić krzywdę, no bo oni mogą lubić swoją robotę, być świetnymi specjalistami, a my ich wypchniemy siłą rzeczy na stanowisko liderskie, bo nie wiemy, jak to zrobić, nie wiemy, jak ludzi wyszkolić, nie wiemy, kto się do tego nadaje, nie wiemy, jak do, te, do tego podejść.
I tutaj mamy już ponad pięćdziesiąt godzin materiału na tym kanale właśnie na takie sytuacje.
Czyli tych materiałów jest sporo, wiedzy jest sporo. Wiemy, jak wyszkolić kogoś, żeby był dobrym liderem. Mamy taką apteczkę lidera, która jest takimi podstawowymi informacjami, więc to jest coś, o czym możemy zadbać. No ale jak znaleźć, jak dostrzec takie osoby, które mają potencjał, żeby one były właśnie tymi, które będziemy promować. I to jest ciekawy temat, który chętnie byśmy pociągnęli, ale przedtem dajcie nam znać w komentarzach czy w inny sposób, czy jesteście właśnie w takiej sytuacji, że jesteście w takiej organizacji o turkusowym stylu i znajdujecie się w sytuacji, że brakuje leadershipu. Dajcie znać, czy to jest temat, który Was interesuje, czy warto pociągnąć, no i wtedy bardzo chętnie to rozszerzymy.
Tak, bardzo nas interesuje, na ile ten schemat Was dotyczy, bo to jest schemat, który się pojawia, o którym słyszymy coraz częściej, że ten styl działania, funkcjonowania jednak odbija się czkawką po czasie. On bardzo fajnie wygląda na początku, bardzo fajnie działa, kiedy właśnie mamy specjalistów, ludzi doświadczonych na odpowiednim poziomie i w małej ilości. Jednak to się nie skaluje. Także czekamy na info od Was, piszcie do nas, czy to w komentarzach, czy to mailem, czy to na LinkedInie. Na pewno nas znajdziecie i chętnie też z Wami pogadamy na ten temat, jak te Wasze problemy możemy pomóc Wam rozwiązać, czy jest coś, co jest wspólne dla Waszych problemów i w jaki sposób możecie też wybrnąć z tych sytuacji, żeby żyło Wam się <laughs> lepiej i żeby nie rozpadła się ta Wasza organizacja, żebyście zaraz nie musieli szukać pracy, tak samo jak Wasi ludzie.
No i żeby być na bieżąco z tym, co Wam proponujemy i z problemami, które tutaj staramy się rozpracować, zapiszcie się na nasz newsletter na stronie nerd kropka management ukośnik newsletter i zapraszamy Was co drugi wtorek o ósmej zero zero.
To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się.
Cześć!
Cześć!